Znani wejherowscy urzędnicy, niektórzy dyrektorzy szkół i organizacji kulturalnych, prezesi stowarzyszeń, bibliotekarze i artyści wcielili się w rolę bohaterów fredrowskich powieści. Pomysł niezwykle odważny i, jak się okazało, niezwykle udany.
Dla zespołu, który pracuje nad tą sztuką, jest to ważne przedsięwzięcie, wiele w nie wkładamy i liczymy na to, że Państwo wszystkie nasze błędy też weźmiecie w duży cudzysłów.
Błędów nie było, a kunsztem aktorskim mogą pochwalić się amatorzy występujący na scenie Gimnazjum nr 1 w Wejherowie. Premiera odbyła się 10 lutego, a zainteresowanie było tak duże, że spektakl prezentowano dwa razy, o godzinie 18 i 19:15. Kto nie widział, może jeszcze skorzystać z zaproszenia, bowiem odbędą się trzy spektakle wyjazdowe. 15 lutego w Bibliotece Gminy Szemud, 16 lutego w Bolszewskim Gimnazjum oraz 20 lutego w Luzińskim Gimnazjum. Wszystkie spektakle odbędą się o godzinie 18. Przypomnijmy, że w poszczególne role z fragmentów Zemsty i Ślubów Panieńskich wcielili się Olga Tomaszewska, Gabriela Lisius, Jacek Thiel, Mirosław Lademann, Tomasz Fopke, Ryszard Nalepka, Jolanta Rożyńska, Monika Dampc, Bartosz Aleksandrowski i Maciej Baran. Przedsięwzięcia realizowano w ramach Światowego Dnia Chorego. Z premierowych spektakli zebrano 5198 zł. Cały dochód zasili konto Wejherowskiego Hospicjum Świętego Judy Tadeusza.